Witajcie moi kochani na kanale Destiny Divine. Witam i zapraszam zodiakalne, ascendentalne i księżycowe wagi na październikowy rozkład ogólny. Rozkład ten wykonuję kartami Złotego Tarota, tak jak wszystkie rozkłady w tym miesiącu. I zaraz zaczynamy. Co idzie w Waszym kierunku, jakie wyzwanie stoi przed Wami i jakie są tego podstawy, co odchodzi do przeszłości, ale może mieć wpływ, co jest w Waszej głowie. Tutaj nieco skracam ten rozkład, ze względu na to, że mamy już osiemnastego października. Wy do tego wszystkiego, Wasza tożsamość, Wasze nastawienie, otoczenie, zagrożenie, szanse, wynik końcowy, rada, tło czytania. Pięć monet. Pięć monet to jest takie dostrzeganie niedoborów, dostrzeganie braków. To mogą być różnego rodzaju sytuacje związane z pewnym deficytem finansowym, materialnym, jak i również postrzeganiem um, ogólnie, tak jak powiedziałam na wstępie, braków. I te braki są, mają wartość wymierną. Dobrze, zaczynamy w takim razie. Paź buław. Paź buław to mogą być informacje, to może być komunikacja, to mogą być wiadomości, to może być jakaś propozycja konkretna, która do Was dotarła w, te, w tym momencie. I co idzie naprzeciw, jakie wyzwanie w związku z tym? Rycerz buław, tak? No tak, czyli tutaj no, podjęcie decyzji, zaangażowanie, konkretna, konkretna inicjatywa, jak i przede wszystkim tutaj przedsięwzięcie. Przedsięwzięcie. Jeżeli to są, jeżeli to są osoby, no to tutaj oczywiście różnią się wiekiem, tak jak widać paź i rycerz, jak i również też przede wszystkim stopniem dojrzałości, dojrzałości do, do pewnych procesów. Paź buław charakteryzuje się tym, że działa spontanicznie, niekoniecznie, prawda, z, jest bardzo kreatywny oczywiście i tak jak najbardziej, natomiast nie ma gotowego planu. Natomiast rycerz buław, tutaj ta, tego typu, że tak powiem, osoba, jeżeli jest gdzieś w waszym otoczeniu i będzie grała i gra, będzie grała jakąś rolę, no to będzie to osoba, która już będzie miała te umiejętności liderskie, która może Wam konkretnej pomocy udzielić, Także tak to jest. Tutaj może też być jeszcze jeden scenariusz taki, że tutaj jest, jest informacja i jakiś początek procesu decyzyjnego, a tutaj przez to zaangażowanie może na przykład związane być to z jakimś na przykład wyjazdem, tak? Gwałtowne, znaczy podjęcie decyzji i wyjazd, tak? E, jakie są tego przyczyny? Król mieczy, no to jednak tutaj będą <laughs> rzeczywiście osoby tutaj, e, dużo się u Was dzieje, jeżeli chodzi o, o ten wątek, że tak powiem, osobowy, e, bo tutaj mamy do czynienia już z osobą bardzo dojrzałą. To jest król, tak? To jest osoba dojrzała, to jest osoba po przejściach tak zwanych, tak? To jest osoba z dużym doświadczeniem, dościowym bagażem, która w sposób taki, jak, jak widać na tym, tutaj na tym, na tym, tym obrazie, bo, bo tu jest, mamy ten miecz, w sposób taki czarno-biały potrafi ocenić, analityczny, nieemocjonalny daną sytuację. Czyli może tak być, że podjęcie pewnych decyzji, pewne wydarzenia wynikają z zachowania, postawy, wpływu osoby dojrzałej, która albo może być dla Was wsparciem, albo może być też osobą, która inicjuje ten proces na zasadzie nawet niekoniecznie wsparcia, ale jednak mając, dając wpływ, czyli może to być osoba, która Was w jakiś sposób naprowadza, tak, albo krótko mówiąc prowokuje do pewnych, pewnych działań. Co odchodzi do przeszłości, ale ma wpływ. Dwie monety. Dwie monety to, to są dwie drogi, to są wybory, to są dwie opcje, to są dwie możliwości, to jest jakby funkcjonowanie właśnie w, w dwóch, powiedziałabym nie podwójne życie, tak, ale no niemniej jednak funkcjonowanie na, na dwie nogi, tak, czyli skorzystanie z dwóch na przykład zasobów, źródeł i tak dalej. Dobrze, co jest, co jest w Waszej głowie? A, jeszcze tak, jeżeli powiem tutaj, bym powie, jeszcze wrócę do tych, jeżeli to są osoby, tak, to, to tutaj są osoby tutaj zdecydowanie z, z podznaku żywiołów ognia, tak, czyli baran, lew i strzelec. Natomiast tutaj mamy osobę z podznaków żywiołów powietrza, czyli będzie to wodnik, będzie waga, będzie bliźniak, tak? Dobrze, co jest w Waszej głowie? W Waszej głowie jest, jest droga, jest pewien koncept, jest, jest potrzeba też takiego troszkę introwertycznego oddalenia się od pewnego szumu, chaosu, znalezienia własnej, własnej ścieżki, własnej, własnego pomysłu, I też być może, tak, to jest też znalezienia własnego miejsca, własnego miejsca w życiu, w danym momencie, tak, to tutaj <laughs> to jest rozkład miesięczny, więc, więc w związku z powyższym, no tak, a mamy, minęliśmy rok numerologiczny, czyli ten wpływ takiej, takiej zmiany i pewnych poszukiwań, jak gdyby jest na miejscu, to jest też okres jakby waszych urodzin przed lub po, więc jakby tego typu nastawienie jak najbardziej tutaj jest, jest możliwe. Dobrze, czyli wasza głowa, a takie wasze serce, wasze wnętrze, dziesięć buław, to jest zmęczenie. To jest też uczucie takiego jakby przeładowania, tak? No bo rzeczywiście tutaj się dużo dzieje i osobowościowo, i decyzyjnie, wpływowo, inspirująco, tak? I, i wy też działacie w taki sposób, działając w sposób wymierny, możecie poczuć zmęczenie, więc tak jakby gdzieś wasze serce, wasze wnętrze mówi o potrzebie odpoczynku, o, po, o potrzebie w jakby zastanowienia się wręcz, prawda, ile jeszcze można wziąć na siebie, bo, bo tego jest, jest bardzo dużo i, i pytanie, czy nie za dużo. Dobrze, jak otoczenie? No otoczenie cudnie, otoczenie cudnie, otoczenie, że tak powiem, w, uczuciowo, dające możliwości wyboru, dające możliwości, mm, możliwości podjęcia różnego rodzaju decyzji i dają, no to też tak opcyjnie, tak można powiedzieć, na coś decy-, można się zdecydować na jakąś nową znajomość, na jakąś nową pasję. Także jest kuszące, tak? Kochankowie, kochankowie. Dobrze, także tu macie duże arkana, tu duża arkana, więc, więc jest to jakby ważny moment w waszym życiu. Im więcej wielki, więcej wielkich arkan w rozkładzie, tym bardziej to, co się dzieje na zewnątrz, jak, albo również, albo to, co się dzieje w środku, tak, a mając wpływ na wasze wnętrze, jest bardziej takie znamienne. Dobrze, co jest zagrożeniem? Zagrożeniem są, zagrożeniem jest takie uczucie, tak, bo kielichy to są uczucia jakby niedostrzegania jakiej, jakiejś, jakiejś szansy. No tak, tutaj nie bez kozery na, w tym tle było pięć monet i ten niedobór i tutaj też taki niedosyt, takie mm, też zmęczenie, znie-, zniechęcenie. No tak, to może być związane też z tym, z tym wpływem tego, tego ogólnie przemęczenia, a wystarczy tą troszeczkę perspektywę zmienić, żeby zobaczyć, że jesteście gotowi, wystarczająco dobrzy, żeby wejść w coś nowego, żeby dostrzec swoją szansę. To jest zagrożenie, zagrożenie, czyli zagrożeniem jest to, to, to co czujecie, a szansą <laughs> jest, szansą jest szansa, tak? Sześć mieczy to jest, to jest zdecydowanie karta możliwości zmiany, przemieszczania się. To jest jakieś, załóżmy, roz-, edukacji, dokształcania. To jest też takie, to może być też oczywiście przeprowadzka jak najbardziej, czyli ta, ta zmiana taka fizyczna, tak, przemieszczenie się, jak i również przejście, pewna transformacja za pomocą kogoś, tak, być może na przykład to będzie ten król mieczy tutaj, tak, który coś inicjuje. Tutaj też mówiłam o, o pewnej opcji, która może się pojawić, tak, takiego dosłownie przemieszczania się, czyli jakby zauważenie właśnie, nie popadanie w, taki, w takie zmęczenie, przemęczenie, jakąś nostalgię, tylko zauważenie i skorzystanie z pomocy jest zdecydowanie szansą e, dla Was, żeby się lepiej poczuć, tak? Dobrze, no i co mamy tutaj? No i super, proszę Państwa, tak? Bo jeżeli tutaj był paź buław, rycerz buław, to na końcu macie króla buław. Król buław, jeżeli to jest Wasza postawa na koniec tak ukształtowana, to Wam bardzo gratuluję, no bo to jest oczywiście osoba świadoma, to jest osoba, która ma pełnię e, władzy i umiejętności ku temu, żeby podążać w jaśnie wytyczonym celu, widać, gdzie on patrzy. Jeżeli to jest osoba, która jest w Waszym otoczeniu, to ten proces tej dojrzałości, wzrastania jak gdyby w, w wsparciu Was, tak, i, i pomocy dla Was, no jest tutaj bardzo konsekwentny. Także tyle, jeżeli chodzi o przekaz dla Was na ten Wasz miesiąc, miesiąc październik, czyli okres Waszych urodzin. Tutaj proszę się jak gdyby tymi wszystkimi niedoborami, niedostatkami i różnego rodzaju perturbacjami nie przejmować, bo to jest taki jak też okres no, szczególnie ciężki dla każdego, gdy jest w okresie swoich urodzin, kiedy nasza odporność, nasza odporność psychofizyczna jest najsłabsza, ale dążycie w zdecydowanie wzmacniającym kierunku. Widać, co jest w Waszej głowie, widać, jak wpływa Wasze otoczenie. Tu musicie sobie tylko to wszystko poukładać i będzie zdecydowanie lepiej. I tego Wam życzę. Zadbajcie o siebie, poczucie równowagi i sta- Wasz status szczęścia. Wszystkiego dobrego. Destiny Divine. Dziękuję za subskrypcję mojego kanału.